Siema, z tej strony Radsas News. Ja jestem Oluś i zapraszam was na piąty dzień obozu.
Pogoda dzisiaj znowu nas rozpieszcza, więc chętnie z niej korzystamy.
Hasło dnia: flaming na bananie.
Jesteśmy z grupy Survival i właśnie będę skakał do jeziora.
Mm, Ja bym akurat, no, mama mnie posłała na obóz, bardzo się z tego cieszę, bardzo pozdrawiam moją całą rodzinę i tak dalej.
Pozdrawiam moją przyjaciółkę, mamę, tatę.
Ja też pozdrawiam przyjaciółkę, mamę i tatę i całą rodzinę.
Cześć, jestem Maciek i jestem z grupą Paintball Quady na Parku Linowym. Witam serdecznie. Jak ci się podoba rolka?
Przeraziłam się.
Przeraziłaś się? Ale jak było? Fajnie?
Fajnie.
To uśmiech i machaj do tego. Witam w parku na wysokości. Jak ci się podobała tyrolka?
Świetna.
A jak park? Podoba się?
Podoba się. Super.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Mamę, tatę i rodziców.
Zaczynamy dzień od banana. Trochę stres, ale będziemy śmigać.
A wy tu będziecie tak w sukienkach, w sukienkach? To jest jakaś taka nowa moda? Nie wiem.
Nie, my, my zdejmujemy, tak, zdejmujemy.
Jak było?
Bardzo fajnie. Ekstra jest. Na początku są takie jakie dwa kółka, może trochę tam przyspieszają, a potem po prostu nagle zjazd, ale pan pokazuje, więc nie ma się czego bać.
A jak wywrotka?
Bardzo fajna.
Bałaś się?
Nie.
No to świetnie, to piąteczka.
Czego się spodziewacie? Jest stresik?
Ja chcę wrócić tylko do domu, bo powiem, że nie umiem pływać.
Nie no, jest idealnie, jest idealnie. Jest git.
Kolega jest dobrze.
Jak się bawicie?
Dobrze.
Dobrze wszystko. Rodzice jeszcze żyjemy.
Pani Kaju, co się stało?
Pani Olu, to jest bardzo smutna historia. Byłam zakładnikiem w rozgrywce terroryści kontra antyterroryści. No i myślę, że wszyscy wiemy, jak to się skończyło. <laughs> Oni mieli mnie bronić. Nic nie ogarnęli. Nic, nic. Tak to się skończyło. Martynko, Martynko, co się stało? Dlaczego tak szybko?
No bo zestrzelili mnie.
Ale tak szybko?
No tak.
Zaczęliśmy pięć sekund temu.
No wiem.
Dziewczyny, jak to się stało, że wytrzymałyście tak długo? Wytrzymałyście aż siedem sekund.
Przeszłyśmy przez środek boiska i chłopacy z przeciwnej drużyny byli aż tak mili, że nas od razu powystrzeliwali na prośbę.
To chyba nowy rekord. Poprzednio mieliśmy kogoś tylko z pięcioma sekundami. Jak to się stało?
No, po prostu jakoś tak długo bardzo wytrzymałyśmy.
Fantastycznie, gratuluję wam nowy rekord.
Pani Agato, jak się bawicie w Sawie?
Cześć Lena, cześć Wiele, dziękuję za głos. My bawimy się wyśmienicie, jest przepiękna pogoda, także zobaczcie.
Cześć wszystkim, jesteśmy na plaży w Jantarze i mimo tego, że jest czerwona flaga i olbrzymie fale, to i my i tak świetnie się bawimy. Jedni grają w piłkę, drudzy plażują, inni czytają książki, a jeszcze inni rozwiązują krzyżówki. Jak tam się dzisiaj bawicie? Jak woda? Ciepła, zimna?
Ciepła, ciepła, bardzo fajnie. Bardzo ciepła, jest super. A, na, a najlepsze są fale.
Tak. Leżing, smażing, plażing.
Tak, jasne.
Ja pozdrawiam mojego tatę, mamę i dwa psy. I bardzo ich kocham z całego serca. Jesteśmy na kładach i jest bardzo fajnie.
I jak było? Jak ci się podobało?
Dobrze, ale <laughs> strasznie ciężko.
No, kładem trzeba nauczyć się jeździć, ale to jest do zrobienia, jak widać. Ci się pod... Jak ci się podobało?
Bardzo fajnie, szybko było.
Szybko było.
Rozpoczynamy cykl przedstawiania grup, także zacznijmy od Sawy.
Dzień dobry, witamy ze słonecznego Tel Awiwu. Jesteśmy grupą turystyczno-akrobatyczną, mam na imię Mateusz. Opiekuję się tą wspaniałą dziatwą, która chciałaby powiedzieć kilka słów.
No, super obóz, dużo się uczymy. Ostatnio uczyliśmy się stania na głowie. I ogólnie jest bardzo fajnie. Mamy airtracka, materacę, no super.
Pozdrawiam moją mamę i tatę i całą moją rodzinę.
Pozdrawiam całą e, ekipę Szyszkar i rodziców i moich znajomych. Buziaczki.
Chcę pozdrowić moją mamę i tatę i całą moją rodzinę.
Cześć, jesteśmy na basenie i jesteśmy z grupą All in One, z grupą All in One jeden oraz z grupą All in One dwa, z panią Edzią i z panią Wiolą.
Zapraszamy do oglądania fotorelacji z obozu!
To tyle na dzisiaj. Zapraszamy jutro.